Nietypowa dotacja, która pomoże sfinansować Ci także start własnej działalności gospodarczej. Z tej strony Jan Brac, to jest kanał BizPlanner o dotacjach i biznesie i dzisiaj porozmawiamy o instrumencie aktywizacji dla osób bezrobotnych, który teoretycznie nie jest dotacją na start firmy, ale możesz ją na ten cel wykorzystać. Mówimy o bonie na zasiedlenie. Bardzo często szukając sposobu na sfinansowanie własnej działalności gospodarczej przychodzą nam do głowy standardowe pomysły. Dotacja z Urzędu Pracy, unijna, lokalne grupy działania czy preferencyjna pożyczka wsparcie w starcie. Więcej na temat tych instrumentów mówię na moim kanale, ale mam dla Ciebie też prezent. Zostań ze mną do końca, a powiem Ci, co trzeba zrobić, żeby uzyskać darmowy materiał, w którym omówię wszystkie przed chwilą wymienione dotacje na założenie działalności gospodarczej. Przyjrzyjmy się dzisiaj temu nietypowemu narzędziu, które możesz właśnie wykorzystać na start własnej działalności gospodarczej. Bon na zasiedlenie jest dla osób bezrobotnych, czyli tutaj mamy pierwszy warunek rejestracji w Urzędzie Pracy jako osoba bezrobotna. Drugim warunkiem jest wiek. Bon przysługuje osobom do trzydziestego roku życia. Kolejny warunek to rozpoczęcie pracy zarobkowej albo i założenie własnej działalności gospodarczej w miejscowości, która oddalona jest albo osiemdziesiąt kilometrów od obecnego zameldowania i zamieszkania wnioskodawcy, albo o dłużej niż trzy godziny jazdy dziennie do miejsca pracy. Dodatkowo musisz osiągnąć minimalne wynagrodzenie, które panuje w gospodarce. Co więcej, musisz podlegać także ubezpieczeniom społecznym z tego zatrudnienia lub prowadzenia własnej działalności gospodarczej. Kolejny wymóg to utrzymanie stanowiska pracy albo firmy przez co najmniej sześć miesięcy od momentu otrzymania pomocy. Jak widzisz, warunki nie są wygórowane i nie ma poruszonego wątku Twojego przygotowania do działalności gospodarczej, doświadczenia czy kwalifikacji. Więc bardzo często w kontekście innych dotacji wymagane jest przedstawienie Twojego oficjalnego przygotowania się do startu działalności gospodarczej, natomiast tutaj nie, że to dofinansowanie nie jest tak atrakcyjne jak chociażby dotacja na założenie działalności gospodarczej z Urzędu Pracy. Maksymalna kwota, jaką możemy uzyskać, to dwukrotność przeciętnego wynagrodzenia w gospodarce i na chwilę obecną, czyli na moment przygotowania tego materiału, to ponad czternaście tysięcy złotych. Z jednej strony jest to niedużo, z drugiej całkiem sporo na otworzenie wielu internetowych biznesów czy mniejszych biznesów mobilnych. Co więcej, nie jesteś rozliczany z przeznaczenia tego dofinansowania, więc możesz przeznaczyć je zarówno na koszty bieżące, koszty jednorazowego wyposażenia, koszty czynszów, najmów, więc masz swobodę wydatkowania tych środków, pomimo że są ograniczone.
W przypadku dotacji z Urzędu Pracy jesteś zobligowany regulaminem do wydatkowania tych środków zgodnie z możliwym przeznaczeniem, czyli bez finansowania kosztów bieżących, a także części specyficznych wydatków, które akurat Twój Urząd Pracy uznał za niekwalifikowalne. Dodatkowo za mniejszą kwotę też nie musisz utrzymywać działalności przez dwanaście miesięcy, wystarczy sześć. Natomiast jesteś zobligowany do osiągania minimalnego przychodu i tu jest ta różnica, z która w przypadku na przykład dotacji z Urzędu Pracy na start firmy dla bezrobotnych nie jest poruszana. Czy bon na zasiedlenie musi być zabezpieczony? Niestety tak. To jest minus tej pomocy. Natomiast zabezpieczenia są tożsame z dotacją na założenie działalności gospodarczej z Urzędu Pracy, czyli mówimy tutaj o poręczeniu, wekslu z poręczeniem, blokadą środków na rachunku bankowym albo innymi formami, które akurat Twój Urząd Pracy akceptuje, jak chociażby akt o dobrowolnym poddaniu się egzekucji. Sumujmy sobie to ciekawe, chociaż niskie kwotowo dofinansowanie. Jakie ma plusy i minusy? Przede wszystkim z plusów elastyczność wydatkowania. Nie jesteś rozliczany z tego, na co przeznaczyłeś, ani kiedy wydatkowałeś te środki. Jest to bardzo ciekawa forma aktywizacji zawodowej. Oprócz zatrudnienia na umowę o pracę, umowę zlecenie, możesz połączyć to z prowadzeniem własnego biznesu i tym samym czerpać przychody z dwóch źródeł, własnego i od pracodawcy. Dodatkowo ta pomoc jest zwolniona z podatku. Jakie są minusy? Przede wszystkim jest to instrument, który trafia tylko do pewnej grupy osób defaworyzowanych, czyli osób do trzydziestego roku życia. Pomimo tej niewielkiej kwoty także musisz zabezpieczyć to dofinansowanie, co trochę gryzie się według mnie z jej istotą. I trzeci minus, pamiętaj, że maksymalne kwoty, które wynikają z litery prawa, są to limity do, czyli Twój urząd pracy może przyznawać mniejsze kwoty na tą formę aktywizacji osób bezrobotnych. Tak jak obiecałem na samym początku, mam dla Was prezent. Jeżeli jesteś zainteresowany dofinansowaniami na założenie działalności gospodarczej i brakuje Ci usystematyzowania całej wiedzy, to powiem Ci za chwileczkę, jak możesz dostać ode mnie darmowego e-booka, w którym omawiam i charakteryzuję główne dotacje, które są dostępne lub będą w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Wystarczy, że skomentujesz film słowem dotacja, a także napiszesz w jednym zdaniu, jaką działalność gospodarczą chciałbyś lub chciałabyś założyć. Dodatkowo będę wdzięczny za łapkę w górę i subskrypcję mojego kanału. Nie wiem dlaczego, ale wciąż dziewięćdziesiąt procent osób, które ogląda, lajkuje, komentuje moje materiały, wciąż nie włączyła subskrypcji. Nie rób tego błędu i bądź na bieżąco z ciekawymi formami, które możesz przeznaczyć na założenie własnego biznesu. Nie zapominaj także, że zajmuję się pozyskiwaniem dotacji na założenie działalności gospodarczej. Jeżeli potrzebujesz mojej pomocy w zakresie doboru odpowiedniej dotacji, na swój biznes albo zdobyciem już konkretnie wybranej przez Ciebie dotacji, napisz do mnie. Skontaktujemy się i sprawdzimy, czy masz szansę, a jeżeli tak, to pomożemy spełnić Twoje marzenie o własnej działalności gospodarczej. To był Jan Brac, kanał BizPlanner. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!